No i wreszcie mamy trzeci finałowy sezon serialu Dark, serialu, który no, wywrócił niektórym wszystko do góry nogami tutaj w głowie. Do tej pory wszyscy próbowali znaleźć jakieś porównania, czym jest ten Dark, do czego można porównać. Jedni do Matrixa porównywali, inni do Stranger Things. Ja myślę, tak.
Jeszcze inni do Twin Peaks.
A ja myślę, że od dzisiaj to się będzie porównywało inne seriale właśnie do Dark.
Rzeczywiście Dark jest serialem wyjątkowym i o tym pewnie też powiemy jeszcze dzisiaj, oceniając trójkę i ten finałowy cykl. Ale myślę, że rzeczywiście naprawdę rzecz jest stworzona przez czarodziejskie siły reżyserskie rzeczywiście, bo oni stworzyli absolutnie magiczny film, to znaczy w tym sensie czy magiczny serial, dlatego że to jest rzeczywiście bardzo spójna plastycznie, intelektualnie wizja. I to jest rzeczywiście przemyślany, perfekcyjny makrokosmos, który rzeczywiście robi kolosalne wrażenie i rzeczywiście niczego porównywalnego chyba w serialach, w kinie nie widzieliśmy.
Jeńców oni nie biorą, to jest trudny serial, to trzeba przyznać. To, co powiedziałeś, że jest mocno przemyślany. No ja pamiętam, że o tym mówiliśmy w recenzji drugiego sezonu, że twórcy mają dokładnie rozpisane scena po scenie i jak to, no rzeczywiście trudno by się było, tam można się pogubić bardzo mocno, ale mają dokładnie to rozpisane, bardzo trudno znaleźć tam nieścisłości i nielogiczności w tym filmie, ale z drugiej strony jest to film, który wymaga no, dużej uwagi, całkowitej koncentracji.
Dużej uwagi. I jeszcze wytłumaczmy, czy wyjaśnijmy, że to nie jest tak, że oni sobie dokręcili tę trójkę, no bo tak byli zadowoleni z tych pierwszych części, zachęceni sukcesem, że musieli stworzyć, czy byli zmuszani do tego, żeby stworzyć trójkę. Nie, to było tak pomyślane. Po pierwszym sezonie było już wiadomo, że nakręcą następne dwa cykle, no i rzeczywiście tak się stało i widać, że to jest wszystko przemyślane, że to musiało tak się stać, że to musieliśmy dojść właśnie do tego finału, który obejrzeliśmy. I myślę, że widać to już na samym początku trzeciego cyklu, że rzeczywiście idziemy w stronę wyjaśnienia, ale jednocześnie komplikując wiele rzeczy bardzo. Czyli to nie jest tak, że mamy prostą, łatwą ścieżkę wyjaśnienia od razu, prawda? Czyli oglądamy trzeci cykl, ale na początku nie jest łatwiej, wręcz przeciwnie, myślę. Robi się trudniej.
Ja myślę, że dużo trudniej, jest jeszcze bardziej skomplikowane, co już można było pomyśleć, że po pierwszym sezonie jest to bardzo skomplikowane, drugi sezon może dawał trochę chociaż oddechu, ale i tak to jest chyba fenomen, że ten serial ma do tego materiały pomocnicze, bo to czy była strona internetowa, która wyjaśniała wszystkie powiązania, czy teraz jest taki na zasadzie w 60 sekund szybkie przypomnienie.
Tak, mamy tutaj...
No słuchajcie, pomiędzy jednym a drugim sezonem jest cały rok, to można dużo rzeczy zapomnieć. Ja myślę, że tutaj nawet miesiąc mógłby zaważyć na tym, że już byśmy tych wszystkich rzeczy i kropek ze sobą nie połączyli.
To prawda, ale tak konkretnie mówiąc, to mamy tutaj więcej linii czasowych, prawda, niż mieliśmy jeszcze do tej pory, co już trudno uwierzyć. No a przede wszystkim mamy dodatkowe światy. Jak się okazuje, będziemy trochę spoilerować, ale tak delikatnie, prawda? I myślę, że te...
Znaczy mamy dodatkowe światy i w tych dodatkowych światach też te linie czasowe. To już po prostu...
No i oczywiście nam się mnożą bohaterowie siłą rzeczy, prawda? Są alternatywni też wobec siebie. To znaczy w tym sensie, że mamy drugą Martę, mamy drugiego Jonasa, czyli nowe przestrzenie, nowe światy i mamy jeszcze świat Ewy, prawda? Więc rzeczywiście no tutaj tych bohaterów nie przybywa, może nie przybywa, tak niby nie przybywa, a jednak jest ich rzeczywiście więcej.
Dość powiedzieć, że nawet ich nie ubywa, mimo że, no, to też jest może lekki spoiler, niektórzy bohaterowie giną, ale też giną teoretycznie, bo w myśl filozofii, no, to jest sprawa umowna.
Paradoksalnie. Mhm. Mhm. Ale to nie spoiler. Oczywiście nie spoiler, dlatego że już przecież właśnie tak to się wszystko w trzecim sezonie zaczyna, że przecież już wiemy, że Marta, chociaż zginęła, to nie zginęła i że tak naprawdę po tej śmierci Marty tak naprawdę zaczyna się jej nowe życie. I ona właśnie razem z Jonasem są tą najważniejszą parą trzeciego cyklu i to o nich przede wszystkim ta część finałowa traktuje. No i właśnie, teraz trzeba chyba sobie wyjaśnić, że w dalszym ciągu mamy to, co mieliśmy wcześniej, czyli fantastyczne operowanie klimatem, co jest wielką siłą tego serialu, ale to nas nie zaskoczyło.
No właśnie. <laughs>
To znaczy rzeczywiście to dozowanie napięcia, to fantastyczne rzeczywiście przechodzenie od sceny do sceny, takie budowanie grozy swoistej, takiego, no, to, co oni robią rzeczywiście ze scenografią, to, co robią ze zdjęciami, to, co robią z muzyką, prawda, to wszystko jest rzeczywiście ciągle na tym samym bardzo wysokim poziomie i z montażem oczywiście także trzeba tutaj to też mieć na uwadze. To jest ciągle na tym samym poziomie i oczywiście, jeśli mówimy o tych wszystkich elementach, które do tej pory składały się na Dark pierwszy i drugi, to mamy wciąż to samo, czyli oczywiście te elementy naukowe, elementy filozoficzne, metafizyczne, one zostają. Dodatkowo dochodzą jeszcze bardziej wyraźne nawiązania tutaj biblijne, które mamy już, no, kawa na ławę, można nawet powiedzieć, o ile oczywiście w ogóle w tym filmie cokolwiek, czy w tym serialu jest cokolwiek kawa na ławę, ale bardzo ciekawie też potraktowane, dość oryginalnie, przewrotnie i jest to jakaś tam dyskusja też z pewnymi jakimiś tam wątkami biblijnymi, też warto na to zwrócić uwagę. No ale co jest ciekawe, że w tym wszystkim, że właśnie te wszystkie elementy, które do tej pory były tutaj, czyli właśnie te naukowe, biblijne, metafizyczne, tak naprawdę służą temu, jak się okazuje, to będzie taki delikatny spoiler, żeby opowiedzieć o ludzkiej naturze, że właściwie to, co ludzi napędza, to, co ludzi naprawdę determinuje, to, co ludzi naprawdę motywuje, najbardziej motywuje, to jest po prostu ich ból, ich żal, ich emocje, prawda? I to jest, o tym tak naprawdę jest ten serial, chociaż wydawałoby się, że w tym całym w ogóle anturażu, takim naukowym, w tym całym właśnie ten bagaż taki mocno intelektualny wydawałoby się, przede wszystkim on tutaj tak zdominował też nasz odbiór tego serialu, że
Moglibyśmy to, nawet mogłoby nam to umknąć.
gdzieś tam to umknęło, ale teraz, w tym trzecim sezonie to już wyraźnie widać, o czym tak naprawdę ten serial jest, że właśnie ten ból jest i ludzkie emocje.
Ja bym poszedł właśnie dalej, to że emocje, nie tylko ból, to są emocje.
Tak, ludzkie emocje, no tak, ale ból jest bardzo motywujący i o tym, jeżeli dobrnęliśmy już do finału, to o tym się przekonujemy. I oczywiście o ludzkich emocjach też jest, ale wydaje mi się, że ten finał, który zresztą notabene może warto od razu powiedzieć, że o ile może cały trzeci sezon nie jest tak bardzo wciągający, porywający, prawda, to nie można przejść obojętnie nad ostatnimi scenami. One są chyba najmocniejsze w ogóle z wszystkich tych scen, które widzieliśmy we wszystkich sezonach. Znaczy, to są najmocniejsze sceny Dark. Wydaje mi się, że to są sceny nie do zapomnienia, rzeczywiście absolutnie magiczne i mocne.
I jednocześnie, jeśli mówimy o emocjach, to wydaje mi się, że warto powiedzieć, że tak naprawdę to też te emocje towarzyszą nam bardziej w tym sezonie, chyba dlatego, że no właśnie mamy tych bohaterów młodych, prawda, którzy młodych i nie tylko młodych, ale którzy właściwie cały czas tu się pojawiają, o tym ich tragicznym uczuciu jest ten trzeci, ale chyba jak się okazuje nie tylko ten trzeci sezon.
Powiedziałeś, że ten serial był rozpisany od razu na trzy sezony i to też widać w warstwie realizacyjnej, bo tam sceny, które odnajdziecie w pierwszym sezonie, są prawie jeden do jednego przeniesione między innymi w trzecim sezonie, ale na przykład z innymi bohaterami albo w troszkę innym otoczeniu, ale nadal to są sceny, które się bezpośrednio odwołują.
Mhm.
To jest tak, nic nie jest zakończone, wszystko ma swoją ciągłość, wszystko wynika jedno z drugiego.
Tak.
No rzeczywiście powiedziałeś, że to jest na wysokim <laughs> poziomie, jeśli chodzi o naukowe wywody.
Tak, tutaj... No oczywiście, ale...
Ja tu podziwiam, bo nie jeden film był o podróżach w czasie, ale za każdym razem on nie był aż tak mocno traktowany, aż tak dogłębnie i tak konsekwentnie, jeśli chodzi o skutki, jakie wywołują podróże w czasie i działania, które się wykonuje w innych czasach.
Mhm.
Tutaj to jest doprowadzone do takiego no, bardzo wysokiego poziomu.
Mhm. Do perfekcji. Ja myślę, że tutaj rzeczywiście te sceny, to co powiedziałeś wcześniej, te sceny ze sobą korespondują, rozmawiają, dialogują rzeczywiście i to wszystko mamy na przestrzeni tych trzech sezonów. Jeżeli możemy tutaj trochę ponarzekać, bo wydaje mi się, że nawet najbardziej znakomity serial ma swoje minusy. I ja miałem takie momenty, nie wiem, czy zwątpienia, czy pewnego znudzenia jednak podczas oglądania każdego z tych sezonów właściwie. Znaczy takie momenty, kiedy miałem wrażenie, że może wkradł się niepotrzebnie patos, że może to jest już, ja rozumiem konwencję, prawda, no bo to taka jest konwencja, więc nie liczymy na normalne dialogi, ale no wydaje mi się, że niektóre rzeczy są powtarzane chyba zbyt często, że powtarzane są już w kółko, że to może być trochę już irytujące i niepotrzebne.
Ale tylko trochę.
Trochę tak, oczywiście. No i myślę, że czasami niektóre sytuacje są, czy też związki między bohaterami już są tak przekombinowane, że może niepotrzebnie, że może trochę nas odrywa od tego, co jest najistotniejsze, co jest najważniejsze, co jest najciekawsze w tym serialu.
Ja bym też, jeśli mogę ponarzekać, to ten stopień skomplikowania w trzecim sezonie już dochodzi do tak wysokiego poziomu, że gdzieś odbiera to takie radość, to dokładnie, radość obcowania serialem, bo cały czas jest się tylko i wyłącznie skoncentrowanym na tym, czy ten bohater to jest z tego czasu, z tego świata.
Radość obcowania. Mhm. Mhm. Dobre aktorstwo, dobry serial, myślę, że dobra muzyka i to wszystko, co wcześniej powiedzieliśmy, to wszystko jest świetnie ze sobą zmiksowane.
Dobra muzyka.
Trzyma poziom i myślę, że warto było czekać na taki finał, zwłaszcza mówię tutaj po raz kolejny o tych ostatnich, powiedzmy 20-30 minutach, nieprawdopodobnych zupełnie.
No wyjątkowo niepowtarzalny serial Dark do obejrzenia wszystkie trzy sezony i teraz dopiero jest to ma sens, bo można obejrzeć ciurkiem te sezony i to dopiero teraz myślę, że dużo, dużo lepszy może być jeszcze odbiór niż te przerwy, takie skakanie co roku, więc jeżeli nie obejrzeliście tego serialu jeszcze, to te trzy sezony teraz macie niepowtarzalną okazję.
Mhm. Mhm. No to prawda,
Do następnego razu, do zobaczenia.
do zobaczenia.